Hej, cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam dzisiaj na odcinek Cały dzień jedzenia z serkiem mascarpone. Będzie coś na słono, będą też przepisy na słodko. Zaczynamy! I na śniadanie puszysty omlet śmietankowo-borówkowy. Ostatnio pokazywałam go w odcinku o omletach na słodko. Odcinek wyświetla się w prawym górnym rogu, a tu dla przypomnienia ubijam białka na sztywną pianę z odrobiną soli. Do tego dorzucam żółtka, chwilę miksuję, potem dodaję mąkę. Wszystko razem przez chwilę znowu miksuję i wychodzi mi ciasto na omleta, który będzie mega puszysty. Smażę go na odrobinie masła, na każdej ze stron po około trzy minuty. I pyszny omlet gotowy. Serek mascarpone, borówki i miód. Kolejny przepis to makaron z łososiem. Jest bardzo kremowy, przepyszny, bardzo szybko się go przygotowuje. Nastawiam makaron. Mam taki makaron tagliatelle. I tutaj kroję łososia albo pstrąga. Przyprawiam. Kroję go na takie cienkie paseczki. On się bardzo szybko usmaży na patelni. Dodałam trochę oliwy do smażenia. Przyprawiłam solą, pieprzem, papryką słodką, jakimiś ziołami. I teraz dodaję śmietankę trzydziestkę i do tego serek mascarpone około dwie łyżki. Dodaję jeszcze suszony czosnek, suszone pomidory. Wszystko mieszam, to się chwilę razem będzie smażyło. Do tego pomidorki koktajlowe, szczypiorek i ugotowany makaron. I przepyszny, kremowy obiad gotowy.
A na deser biszkoptowy deser z owocami. Na dno wykładam biszkopty, mam akurat takie ze zwierzątkami. Na to serek mascarpone, który wcześniej chwilkę, dosłownie dziesięć sekund podgrzałam w mikrofali. Potem truskawki i połączenie nutelli z serkiem mascarpone. Też na chwilkę do mikrofali, na to wszystko banany. Znowu taki właśnie sos czekoladowy z nutelli i mascarpone, na to borówki i znowu truskawki. Posypałam trochę wiórkami kokosowymi i gotowe. I kolejny przepis to grzanki z chleba pełnoziarnistego z pastą z awokado i mascarpone. Po prostu rozgniatam awokado, dodaję serek mascarpone, ta pasta jest bardzo kremowa i taka delikatna. Na to właśnie też trochę serka i pomidory takie bardziej na ostro. Dodałam ostrej papryki i posypałam wszystko sezamem. I to jest propozycja na kolację z serkiem mascarpone. Jak zwykle zachęcam do gotowania i do komentowania, subskrybowania i do wpadania na Insta. I widzimy się już niedługo. Pa!